Sezon trzeci już się skończył, może by ktoś do nas dołączył. M C aktywnie graczy poszukuje. Nie bardzo kto się rekrutuje. Na S cztery już jest lista graczy. Quent wyzywa ich od partaczy. Na pół sezonu się pojawiają, potem bolącą ręką się migają. Co nas czeka na S cztery? Czy wszystkie bossy zabijemy? Na pewno, na pewno, pewnie jasne zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Wszystkich healerów już ponerfili. Tylko Dawiny się nie odważyli. Pitago ciągle na pijajkę czeka. Ten skład każdego bossa posieka. Kiedy Enis rzuci ciężką zbroję, w jego miękkie futerko zeuronie. Lazy już nie głaszcze peta swego, szuka teraz ministranta przystojnego. Co nas czeka na S cztery? Czy wszystkie bossy zabijemy? Na pewno, na pewno, pewnie jasne zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Racu Rogal, ja bym go ze smakiem popijał herbatą, nie dławił się bydlakiem. Ozzy na monitorze sześćdziesiąt cztery cale, wciąż tankuje wszystkie bossy doskonale. Bleeding zaraz bije trzy siedemset skora. Kulax i Dagmarka depletują ciągle fola. Denat na Discordzie przoduje, nawet H B mu w śmieszkach nie dorównuje. Co nas czeka na S cztery? Czy wszystkie bossy zabijemy? Na pewno, na pewno, pewnie jasne zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Borus od tygodnia ściąga patcha. Spóźnienie Navy'emu każdy wybacza. Selupa nawet się już nie loguje, za to pastuch ewokerem znów świruje. Jarusz nauczył się już mąka, Zingiel w bieda szybach się błąka. Miły na nowym kompie tabelki topuje, w kosztach już mu nie dorównuje. Panie odpalił Dark and Light, mimo że nie zaczął się S cztery Raid. Co nas czeka na S cztery? Czy wszystkie bossy zabijemy? Na pewno, na pewno, pewnie jasne zobaczymy. Czas pokaże, czas pokaże. Czas pokaże, czas pokaże.
Czas pokaże.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.